Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hearthstone'a i mamy przed sobą arenę. Standardowy wybór, mag, łowca, szaman. No, ostatnio Rexar był, Thrall już był. Myślę, że znów spróbujemy naszym magiem. Coś pobawimy się w jakieś Flame Strike i Fireball. Mam nadzieję, że jakoś to tutaj wyjdzie, chociaż Thrall też byłby całkiem ciekawy. Na dobry początek mamy tutaj ciekawy wybór epików. Echo Mediva. Umieść w Twojej ręce kopię każdego przyjaznego stronnika ze stołu. Górski Olbrzym oraz beztwarzowy manipulator. Echo Mediva nie grałem nim i szczerze powiedziawszy na razie nie chciałbym nim ryzykować. Natomiast Górski Olbrzym wątpię, żebyśmy mieli jakąś dużą ilość kart na ręku, więc tutaj wybierzemy beztwarzowego manipulatora, który bądź co bądź może kopiować wszystkie stwory jak leci, tak? Czy to legendarki, czy jakieś inne, których w danej chwili potrzebujemy. Ale dobrze, prastary obserwator nie, bo nie mamy jak go wyciszyć i po prostu będzie stał na tym stole i nic nie robił. Strażnik Argentu nie może atakować dopiero z inspiracją, więc niestabilny portal, który naprawdę mimo swojej losowości czasami może dać naprawdę bardzo fajne kreatury. Naganiacz mechów. Na razie nie mamy mechów, a pikowanie go tylko po to, żeby potem skupiać się tylko na wyborze mechów, no nie jest niczym dobrym. Tutaj widzący z kręgu ziemi, zawsze jakieś tam uleczenie za 3 punkty zdrowia, albo podniebny jeździec, który bądź co bądź sprawdza się, muszę przyznać. Tam tym bardziej na magu zawsze można tam zadać jakiś punkt obrażeń z naszej pasywki i potem zaatakować dwa razy podniebnym jeźdźcą. Strzelec z żelaznej kuźni, słaby technik czarnoskrzydłego, no nie mamy na razie smoków, dlatego sprzedawca przekąsek. Drop na czwartą turę 3-5, całkiem dobre statystyki, plus leczenie zawsze w cenie. Tutaj lustrzany byt albo zombiak. I tutaj stawimy na zombiaka, żeby mieć jakąś inicjatywę we wczesnych turach. A skoro mówimy o wczesnych turach, to warto również się zabezpieczyć i wziąć sobie czempiona Wichrogrodu, który również jest bardzo dobrą, fajną kartą.
Na późniejsze tury. Żrący bagienny szlam albo trog twardopaszczy. Tutaj mamy kontrę na zaklęcia, tutaj mamy natomiast kontrę na bronię. Szczerze powiedziawszy, bardziej jestem skłonny wybrać tego troga, ponieważ sam w sobie jest dobrą kreaturą. Za 4 many, 3, 5, no statystyki takie same jak u sprzedawcy, ale działanie ma inne, ponieważ blokuje zaklęcia naszego oponenta. Więc jego sobie spokojnie wybierzemy. Kamiennoskórego oczywiście odrzucamy. Dziarski gorzelnik albo wybuchowa owca. Wybuchowa owca na magu jest całkiem dobrym wyborem, ponieważ mamy opcję striggerowania go. Możemy po prostu go rzucić Hero Power i mamy 2 punkty obrażeń po całym stole, tak? Więc jest to jakaś kontra na jakieś zoo czy coś takiego. Natomiast tutaj mamy dziarskiego gorzelnika, statystyki 3 na 2. No, musi cofnąć stronnika, chociaż jeśli rzucamy go w pusty stół, to po prostu rzucamy go jako kreaturę. I tutaj między tymi dwoma, no na razie nie mamy żadnego removalu, więc spróbujemy z tą wybuchową owcą. A wulkaniczny smokowiec, no niezbyt. Albo lustrzany byt, albo czaromiot. No tutaj jestem skłonny wybrać tego stronnika, ponieważ 3 na 4 plus zaklęcie. Co prawda nasz przeciwnik również dostaje kartę, ale jestem skłonny zaryzykować z tą losowością. Mamy legendy. Mamy legendy i moi drodzy, tutaj myślę, że Neronin będzie całkiem dobrym wyborem. Majordomusa oczywiście nie bierzemy, bo jeśli go nasz oponent zabije, to my będziemy w dupie, bo okej, zamienimy się w Ragnarosa, ale będziemy mieli 8 punktów życia. Natomiast Onyxia, okej, zawala nam cały stół tymi pisklakami, ale myślę, że agonia tego Ronina jest znacznie lepsza, ponieważ tutaj otrzymujemy 3 zaklęcia tajemnych pocisków, czyli dodatkowe 9 punktów obrażeń. Losowych co losowych, ale 9 punktów obrażeń. Tutaj natomiast no, dostajemy tam 6 pisklaków, które też mogą zadać obrażenia i tak dalej. Ale jeśli na przykład przeciwnik zagra jakieś AOE, to te pisklaki nic nie zrobią, a tutaj zawsze te tajemne pociski coś zdziałają, więc weźmiemy sobie Ronina. A tu czaromiot numer 2.
Tutaj Uczennica. Uczennica będzie naszym wyborem, bo tutaj doszły nam już jakieś zaklęcia, więc te tajemne pociski za darmo są całkiem dobre. Tutaj albo tajemne pociski jako removal na wczesne tury, albo trog kruszy skalny. Otrzymuje +1 ataku za każdym razem, gdy przeciwnik rzuci zaklęcie. Taki młodszy brat Troga Twardopaszczego. I jego sobie weźmiemy, bo nakręcany gnom 2-1, więc ginie od wszystkiego. A tutaj on ma tam 3 punkty życia, więc może się przydać. Mamy już parę tych dwójeczek. Chociaż czy ja wiem. Taki komandos też nie jest złym wyborem. Mamy 13 kart. Dobra, weźmiemy teraz komandosa, bo musimy już coś mieć na późniejsze tury. Tutaj ciekawy wybór, tak naprawdę. Smoków nie mamy, więc strażnika zmierzchu nie weźmiemy niestety. Prorok Zagłady, no jest to jakaś opcja removalu. Tylko jeśli nasz oponent będzie miał cały stół kreatur, to on będzie w stanie go zabić. Bardzo łatwo. Natomiast mistrzyni ceremonii, okrzyk bojowy otrzymuje +2/+2, jeśli kontrolujesz stronnika z obrażeniami zaklęć. Nie posiadamy takich stronników, jeśli się nie mylę. O, no nie, nie mamy. Więc no dobrze, zaryzykujemy i weźmiemy tą mistrzynię ceremonii. Weźmiemy tą mistrzynię. Albo kontrzaklęcie, albo sabotażysta. O, on jest 4 na 3. Tutaj mamy kontrę na jakieś zaklęcia, więc spróbujemy z tym kontrzaklęciem. Polimorf. Polimorf jako opcja na jakieś duże koksy. Jest całkiem dobry. Stwór z moczar jak najbardziej. Potrzebujemy jeszcze jakiś kreatur na późniejsze tury, czyli piąteczka.
Zaraz mogę pożałować tego, co powiedziałem, bo teraz gra stwierdzi, że będzie mi rzucała same jakieś drogie karty. Albo pędzące kodo, albo śluzożer. No, postawimy na pędzące kodo, bo może zabić jakąś kreaturę. Ale mi się zbugowało przez chwilę. No dobra. Czaromiot numer 3 może być za dużo. Natomiast pretendent z Dalaranu. Mamy mało czwórek i ma on te obrażenia od zaklęć, więc może się skombić z tą mistrzynią ceremonii. A tutaj jakieś zaklęcia by się przydały. Stożek zimna może zablokować jakieś kreatury. Uczennicę czarownika no mamy już jedną, druga by się przydała, ale tutaj jednak ten stożek zimna. O, dwa stożki zimna. No, tak kiepsko. Dwa stożki zimna może być za dużo. O, weźmiemy sobie golema. No, trójek już mamy sporo. Piątek mamy. No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc myślę, że tutaj ten żmij many, żeby coś na early game było. A wybuchowa owca numer 2. Czy to jest na pewno dobre rozwiązanie? Taki, powiedziałbym, łamany Flame Strike, że wyrzucilibyśmy dwie wybuchowe owce, zabilibyśmy jedną z Hero Power i za 6 many mamy 4 obrażenia po całym stole. Natomiast tutaj mamy ryzykancką rakieterkę, czyli taki 5 ataków za 6 many. No, przypominam, że nasz Fireball, którego <laughs> jeszcze nie dobraliśmy ani jednego, zadaje 6 punktów obrażeń za 4 many. Dobra. Spróbujemy z wybuchową owcą. A teraz potrzebujemy już jakiś kreatur na szóstą turę. Na przykład wódz mroźnych wilków. Żywiołak wody, bardzo dobra karta. Nawet może być w ilości dwóch. Gladiatorka na arenie świetnie się sprawdza. No i mamy na koniec Protektorkę? Chyba nie. On jest 4 na 3. O, powiedzmy, że tego weźmiemy. Powiem tak. Talia. W tej talii we wczesnych turach musimy bardzo, ale to bardzo szybko zdobyć inicjatywę. Jeśli tego nie zdobędziemy, to w późniejszych turach będziemy mieli spore problemy z jej odzyskaniem, bo potem jak już nasz przeciwnik będzie rzucał jakieś kreatury, które będą za 6, 7, 8 plus many, no to okej, mamy tam jakiegoś jednego polimorfa, zaklęć mamy bardzo mało.
Prosisz się o lanie.
Ale zobaczymy. Czy ja chcę ją zostawiać? No powiedzmy. A jakby nie patrzeć, ona jest zatrzymany 4 na 2, więc jest to jakieś rozwiązanie. Ale doszedł nam jeszcze podniebny jeździec. Witaj. No, siódmą turę mamy obstawioną. No. Już jedną z dwóch naszych droższych kart dostaliśmy. A on natomiast rzuci nam jakąś kreaturę za 2 ma. Ha, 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 ha. Why? Leo, teraz. Teraz doszedł, no. Chcę w dupę wsać tego zombiaka. No ale dobra. Powiedzmy, że go rzucimy. Może zabije jakąś kreaturę, którą teraz będzie chciał wystawić. No, nie jest to nic dobrego, naprawdę, bo zabije nam tą kreaturę za free. Chyba że poświęcić podniebnego jeźdźca. Chociaż dobra. Zagramy w ten sposób. Zaatakujemy go. I w kolejnej turze myślę, że go zabijemy. Tego, jak on się nazywa? Strażnika Argentu.
No, okej. Teraz będziemy w stanie wystawić naszego troga i dobić go z pasywki. Tak też zrobimy. No i ten trog przeżyje tutaj atak z tej broni Glewiozuki. A my teraz w czwartej turze
Jestem gotów.
będziemy do wniosku, że nasz oponent ma całkiem fajne dropy. O Boże. Dobra. Zagramy w ten sposób. Tylko otrzymuję... Aha, jeśli kontroluję stronnika. O. Myślałem, że to by działało na tej zasadzie, że jeśli na stole w ogóle jest jakiś stronnik, który ma obrażenia od zaklęć, to wtedy ona dostaje tego buffa. No, nie wygląda to najlepiej, jeśli mam być szczery. Zdecydowanie. No, chociaż jest to jakaś opcja. Możemy go sobie spokojnie zamrozić. Do tego dorzucić jeszcze Hero Power. No i cały czas mamy tego stronnika. Natomiast w siódmej turze możemy rzucić czempiona z Wichrogrodu.
Za krucjatę!
Okej. Albo zagramy w ten sposób.
Moja kolej na krwawienie!
Co? Mrożąca pułapka? Tak jest. No dobra. W takim razie on będzie musiał poświęcić pewnie te dwie kreatury, jeśli będzie chciał zabić naszego żywiołaka. Kurde. Dostaną po tych bananach. Ech, dobra, jak to tutaj wykombinować teraz? Zabicie tego będzie dość problematyczne.
Najgorsze jest to, że nie mogę użyć tej wybuchowej owcy i jednocześnie... Dobra. Wrzucimy to. Tego sobie zabijemy. Tylko no, to on znowu dostanie te bufy. A on teraz zadaje mi 10, 11, 13 punktów obrażeń. On mógł mnie teraz zabić. Ale w sumie i tak to zrobi, no. Chyba że dostanę drugą, ten mrożący stożek. No, ale nie... Uuu. Uuu. Kurde, jednej many mi brakuje. Jednej many mi brakuje, żeby się uleczyć za 4, no. Kurde. Dobre zagranie. Ech.
Dobre zagranie.
Niestety, ale czempion Mukli, dobrze broniony, robi grę. Robi grę niesamowicie. No dobrze, moi drodzy. To tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek. No nie udało nam się tutaj wygrać. Ale jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. Zapraszam Was również do moich innych filmów. A ja cóż, żegnam się z Wami. Na razie, trzymajcie się, cześć!